Cześć, mam do Was pytanie. E, Co chcecie zrobić z tym dzikim parkowaniem w naszym mieście? E, Z tym, że samochody zajmują całe chodniki? E, Jaki jest Wasz plan, żeby, żeby to miasto było w końcu bardziej przyjazne dla ludzi, a nie tylko dla samochodów? Dzięki.
Wizja Zielonego Miasta to przede wszystkim wizja miasta, w którym pieszy, pieszy, jeszcze raz pieszy ma pierwszeństwo, zwłaszcza w śródmieściu, zwłaszcza w centrach dzielnic. Oczywiście nie na obwodnicach, oczywiście nie na trasach dojazdowych do miasta. Natomiast w centrum miasta pieszy, rowerzyści, yy, ludzie na rolkach, ludzie na deskorolkach, ci ludzie mają mieć pierwszeństwo, tak? Ludzie poruszający się po mieście muszą mieć komfort tego, że są bezpieczni, że nikt na nich nie najedzie, nie rozjedzie, nikt nie będzie na nich trąbił, nikt nie będzie ich próbował porządkować, krzyczeć na pasach. A w Warszawie ta tendencja jest nieco odwrócona. Mam wrażenie, że kierowcy uważają, że to miasto jest właśnie dla nich, że miasto powinno przede wszystkim służyć samochodom i sprawnej komunikacji. I to jest błędne założenie, bo ym, im szersze drogi, im większe drogi o większej pojemności, tym większy ruch, tym ruch bardziej się generuje, wzbudza. To są przykłady miast amerykańskich, zresztą w zasadzie we wszystkich metropoliach na całym świecie, gdzie mm, próbowano iść tą drogą, żeby powiększać drogi, zwiększać liczbę pasów ruchu. Wszędzie tam te miasta się korkowały coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej. A jako wzór powinno nam służyć miasta takie jak Kopenhaga, takie jak Berlin, e, takie jak Barcelona, gdzie jest cała masa ścieżek rowerowych, gdzie miejsca parkingowe są wyznaczone wzdłuż ulicy, a nie w poprzek. E, oczywiście tych miejsc parkingowych jest mniej. E, kierowcy do centrów miast niechętnie wjeżdżają samochodami, bo wiedzą, że mają problem z poruszaniem się tym samochodem. Jest świetnie zorganizowana komunikacja miejska, gdzie można podróżować z rowerem, z wózkiem, z deską, z deskorolką, z, z rolkami. E, I tak chciałbym, żeby wyglądała docelowo Warszawa, żebyśmy się zbliżali do tego modelu, żeby jednak Śródmieście coraz, żeby w Śródmieściu ten ruch był coraz bardziej wyciszany, żeby do Śródmieścia można było wjechać samochodem po to, żeby kogoś odebrać, czy też zostawić, ale niekoniecznie parkować na osiem godzin dziennie. I żeby ludzie mogli spokojnie się poruszać po chodnikach, po ulicach. To jest właśnie, myślę, że ten docelowy punkt, żebyśmy się czuli komfortowo jako piesi w mieście.